Dzionek. Zaczynamy od pływania, żeby pobudzić organizmy. Nie mam kamerki sportowej. Muszę pływać z telefonem. Dziewczyny już do bojek dopłynęły. Też już docieram do bojek. Ta plaża jest świetna. Jest ona idealna dla małych dzieci, bo bardzo długo jest płytko i piaszczysta. Bardzo przyjemnie tak z rana od razu wskoczyć do morza, do Jardana. Nie ma dużo takich plaż w Chorwacji. Znajdujemy tutaj lokalne siedlisko kociaków kochanych. No. Widać, że są zadbane, bo mają tu domki specjalne zrobione, karma cały czas świeżutka. No i mają tu takiego malucha jednego. Na razie widzimy jednego, nie? Tak, no to już do naszego obozowiska i moje artystki inspirowane kocimi figlami stworzyły tu już swoje prace. Pokaż, on lubi. Tutaj jest takie koty, koty. A moja druga artystka tworzy śnieżynki już na zimę, ozdoby. Jakbyście takie ozdoby chcieli, to zamawiać w komentarzach. A teraz zaprezentuję Wam trochę mojej twórczości. Ja poruszam się zawsze kamperkiem, czy moim tam vanem zbudowanym samodzielnie, z moją przyjaciółką Festulką. I sprzedam Wam mój wynalazek tegoroczny. Pewno każdy z nas poznaje takie śledzie i problem z wbijaniem ich w podłogę. Zwłaszcza gdy podłoże jest twarde i ciężko się wbija. Zakupiłem w tym sezonie eksperymentalnie <laughs> takie oto śrubeczki w Castoramie. Idealnie pasują na moją tutaj festulkę.
I pięknie się to wkręca. Taki macie oto patent, że teraz możecie to wyrzucić. Zastosowałem to tutaj, przy podłodze, przy odciągach do markizy. Wy pewno znajdziecie jeszcze inne zastosowania. W tym sezonie też testujemy taką indukcję, ale to dopiero parę dni w testach, także nie będziemy się wypowiadać. Na razie cena jest dobra, siedemdziesiąt parę złotych.
Może od maski?
Testy kuchenki. Tutaj widok mamy na Raduć. Wczoraj byliśmy tam na szczycie gdzieś podczas wieczornego przejazdu rowerowego. Zaraz wkleję tu parę przebitek. Objeżdżamy prawie całą wyspę rowerkami, fakt, że oszukańczymi, bo elektrycznymi. I teraz kończymy dzionek na szczycie Raduć. Będziemy podziwiać zachód słońca z bunkrów Raduć. Tam jest wejście do podziemi. Dziewczyny już się wdrapały na następną kopułę. Będąc na wyspie Murter, polecamy tutaj wjechać i zobaczyć zachód słońca. Baza wojskowa podobno chroniła szlak tutaj morski od Zadaru po Szybernik. A teraz atrakcja turystyczna. Tu musiał być ostrzał, tu musiał wlecieć pocisk i już tu końcówka się odbiła. Tutaj na początku ten sufit też jest zmasakrowany, ta stal jest pozginana. Też na pewno z ostrzału.
Dzień spędzamy na rowerach, robimy wycieczkę po okolicznych zatokach, a na zachód słońca wybieramy się na Wielki Vrh. Tyłek za, żebyś nie przeleciała przez kierownicę. Jedziemy teraz na Wielki Vrh na zachód słońca. Mama, idź! Gdzie dalej? Tam? Że nie idzie tam wjechać?
No chuj, my będziemy ci kibicować.
Aha. Zapinamy tutaj rowery. Do góry ciężko wjechać. I dziewczyny każą mi tutaj się wdrapywać. Podobno na szczycie ma być piękny widok. Po drodze dziewczyny znajdują jakieś hamaki. Tak. No. No, tu bym chyba nie wjechał.
No raczej byś tu nie wjechał rowerem.
Aha. O, tu takie te kamyki.
Jechać rowerem?
To było się wspinać. I tutaj znaleźliśmy takiego stwora jakiegoś. Chyba żyje. E? <laughs> Żyje jakieś takie wielkie. Dobra, zostawiamy. Niech se tu żyje.
Yeah.